Do zadania pytań zgłosiło się, zgłosili się dwaj posłowie. Nie widzę dalszych zgłoszeń. Zamykam listę. Proszę bardzo, pan poseł Kazimierz Moskal. No, ja tak powiem, może poprzez kolegów proszę, żeby pan poseł jednak albo się nie zgłaszał do zadania pytań, albo był obecny na sali. Bardzo proszę, pani poseł Zdzisława Janowska. Pani poseł, bardzo proszę panią.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja chcę tutaj, tutaj w tym przypadku podziękować Platformie. Nas to bardzo dużo kosztowało i wiele godzin, i wiele komisji po to, ażeby rzeczywiście wprowadzić minimalne normy zatrudnienia pielęgniarek. W związku z tym pytanie jest no, pytaniem retorycznym. Jak, jak, co się, co się, co, co wpłynęło na to, że nareszcie państwo zrozumieli to, ażeby interes pacjenta, bezpieczeństwo pacjenta był zabezpieczony? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Odpowiedzi udzieli pani minister zdrowia Ewa Kopacz.